To, co zobaczycie, może być dla niektórych stosunkowo dużym szokiem, dlatego ja tutaj tak mam taki super ekstra zoom na moją twarz. Dlatego ja bym tutaj proponował, że jeżeli ktoś jest o wrażliwych nerwach, niech zamknie oczy, ponieważ... Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w odcinku 2,5 kwadratowej masakry, że tak to powiedzmy. Jak wiecie, zrobiłem ten event i ten event już trwa parę godzin, już dużo, dużo mniej osób gra niż wcześniej i nie wiem, minęło chyba 6 godzin, słuchaj. Minęło parę godzin i ja naprawdę nie wiem, co się dzieje, ponieważ to jest kwadratowa masakra około 6-7 godzin później. Tak, to jest <laughs> kwadratowa masakra. Ja sam w to troszeczkę nie mogę uwierzyć, że to tak wygląda. Tutaj na pewno admini troszeczkę za dużo porzucali, ponieważ parę daliśmy. Niektórzy tutaj próbowali przetrwać, widzę. Nie wiem, czy mi się to udało. Tutaj był dom pingwina kiedyś, jak pamiętacie zresztą. O, i ogólnie pewnie pamiętacie wiele rzeczy. Ogólnie zaczęło się tak, że ludzie zaczęli stawiać pod siebie klocki, żeby dostać się na górę. Też bijało na serwer cały czas po 200 osób. Nie wiem, czy serwer będzie aktywny następnego dnia. Wstawię jak coś do opisu IP. Jak będzie, to będzie. Jak nie będzie, to nie piszcie mi, Mandzio, serwer nie działa. Tutaj ktoś walnął z bedrocka w ogóle. Ja tutaj parę rzeczy osób musiałem pobanować. Jeszcze te itemy tutaj niższe, bo to jest just cheating. Taki przesadzony już cheating. Ktoś na nodusie po prostu pocisnął sobie. Zobaczmy w ogóle, co zostało z tej kwadratowej masakry. Ogólnie to było to na zasadzie: a domek PSP Magistra jest jeszcze nierozwalony. Dlaczego? Proszę go rozwalić. No i tak to leciało, tak jak to mówi pewien program. I magiczne cięcie było. A, Boże, żebym nie zapomniał tego uciąć, bo wstyd będzie. <laughs> Znowu będzie, że ktoś mi wpadł do pokoju. No i tak, to widzicie, że tutaj kiedyś była ekspiarka SKKF, a ekspiarka Magistra też jest rozwalona. Ale ogólnie tutaj jest takie pobojowisko, że wow. I między innymi tu widzimy teraz, że to jest pół bloków zrobione. Patrzcie, jak się wycwanili. Niespełnych. Więc tutaj jest ekspiarka. Jeżeli chodzi o spawnery, zobaczmy, czy w ogóle... O, tutaj widzimy, że ktoś sobie schodki zrobił. Ta, spawnerów już nie ma. To się rozwali. W ogóle tutaj też jest to wszystko zniszczone. I ogólnie wam powiem, że jeżeli trzeci sezon masakry, jakbyśmy nie mieli na niego pomysłu, prawdopodobnie to byłaby postapokaliptyczna masakra, gdzie ludzie by walczyli o przetrwanie i myślę, że to by wyglądało mniej więcej <laughs> tak jak teraz. I mam tutaj mały lag. I O kurde. Słuchajcie, bo tutaj w tym miejscu była baza, która przetrwała przez cały livestream, później pewnie padła, już ludzie zgrifowali, ale przetrwała przez cały livestream, ogólnie 10 ludzi tutaj razem budowało i tworzyło, to było naprawdę świetne. Tutaj, nie wiem, z obsydianu coś oni porobili. Jednak tutaj jest jakiś zamek gildyjny powstał i to on ma nawet troszeczkę sensu, jest troszeczkę porozwalony, no ale powstał zamek gildyjny tutaj. Widzę, że tutaj nadal się walczy między sobą. Ten wskoczył do wody na farcie. O, ja nic nie zrobiłem. No i ogólnie tak to wygląda. I nie wiem, moim zdaniem event wyszedł bardzo fajnie. Mam nadzieję, że ludzie, którzy byli na live'ie, wam się spodobał. Oczywiście w opisie będzie link do livestreamu, jeżeli ktoś chce zobaczyć całkowicie event. Przepraszam, że jestem na Twitchu, ale puszczam muzykę po prostu licencjonowaną. I słuchajcie, jak chcecie, powiedzcie mi, ile tak naprawdę osób ma aż takie problemy z Twitchem, że nie może na niego wchodzić i by wolało dużo bardziej YouTube. Napiszcie mi. Bo jeżeli tak, to ja może uda mi się coś wykombinować, ale nic absolutnie nie obiecuję z raczej kreską, że raczej i tak się nic nie uda z tym zrobić, bo czat na YouTube jest okropny. Jeżeli ktoś ma takie problemy, to niech napisze po prostu, że nie może dlatego, że coś tam, nie dlatego, że Twitch jest B. No i tak, ogólnie tutaj jest zamek Masterczułka i Kupsona. Ogólnie to się zmieniło to się w fortecę jakiejś grozy, gdzie tutaj sobie zrobili oni... Wow, oni sobie tutaj zrobili jakąś bazę, mają diamentowe bloczki. Skąd ty masz diamentowe bloczki? No dobra, niechaj ci będzie. Zatem nad tym serwerem nikt nie sprawuje tutaj opieki, jest on pozostawiony samemu sobie. Border chyba jest ograniczenie borderowe. I powiem wam tak, że ogólnie to, co się tutaj dzieje, to jest kwadratowa masakra. I jeżeli chodzi o sezon trzeci, to jak oglądaliście filmik SKKF-a, to pewnie zdajecie sobie sprawę, że sezon trzeci zbliża się powoli już, tak, że już niedługo będzie. I mogę zdradzić, że jeżeli sezon drugi był dla was zbyt spokojny, zbyt miły i polegał troszeczkę za bardzo na nakręceniu filmów po prostu z innymi youtuberami, to się nie martwcie, ponieważ mamy taki pomysł na sezon trzeci, że wydaje nam się, że to będzie istna kwadratowa masakra w takim wypadku i myślę, że na pewno wam się spodoba, ponieważ tyle akcji, co jeszcze było, to sezon trzeci myślę, że pobije to wszystko i będzie naprawdę się to przyjemnie oglądać. Ode mnie to byłoby na tyle na dzisiaj, zatem ja się z wami żegnam. Do zobaczenia, do usłyszenia, cześć. A, i taka coś jeszcze taka, być może kiedyś zrobimy jeszcze coś, jakiś event związany z tym rodzajem i być może nawet się uda załatwić go wtedy dla każdego. Może troszeczkę zmienię tą politykę, niechaj wam będzie. Nie wiem, będę musiał się poważnie nad tym zastanowić. Jednak standardowo, do zobaczenia, do usłyszenia, pa pa, hej, trzymajcie się.